Cześć, nazywam się Dominik Golus, jestem fizjoterapeutą oraz trenerem personalnym. Przygotowałem dla Was plan dla osób zupełnie początkujących. Taki plan, który będzie można wykonać w warunkach domowych bez użycia żadnego sprzętu. Będzie składał się z solidnej rozgrzewki, z treningu siłowego właściwego, a także z treningu mobility. Cały trening wpłynie pozytywnie na nasze ciało. Przede wszystkim może zmniejszyć dolegliwości bólowe. Często dolegliwości bólowe dotyczą lędźwiowego odcinka kręgosłupa, które są plagą dzisiejszych czasów. Plan będzie do pobrania w opisie filmu. Wszystkie poszczególne ćwiczenia będziemy sobie omawiać. Zapraszam.
A więc tak, przechodzimy sobie do omawiania naszego treningu. Zaczniemy sobie od rozgrzewki. Wszystkie tutaj ćwiczenia mają przygotować nasz aparat ruchu i pogłębić nasze zakresy ruchomości, które będziemy mogli potem wykorzystać w naszym treningu. Tutaj dostosowałem takie ćwiczenia, żeby pogłębić dosłownie każdy ruch w stawie, w każdym stawie naszego ciała. I teraz tak, w skali dyskomfortu na 10 wykonujemy te ćwiczenia na siódemkę, czyli 7 na 10, tak żebyśmy czuli, że nasze mięśnie po prostu się nie pozrywają i w miarę w komfortowych warunkach będziemy w stanie je wykonać. Wykonujemy oczywiście tą rozgrzewkę zawsze przed treningiem. Myślę, że powinna ona nam zająć powiedzmy od 10 do 15 minut. Wykonujemy sobie od 20 do nawet 40 powtórzeń, tak żebyśmy czuli, że nasz zakres ruchomości pogłębił się i podczas wykonywania tych ćwiczeń nie ma takiego dużego dyskomfortu. Po prostu będziemy czuć, że nasze zakresy się pogłębiły. A więc przechodzimy do naszego treningu. I teraz tak. W poniedziałek wykonujemy trening A, w środę wykonujemy trening B i w piątek znowu wykonujemy trening A, po czym następują 2 dni przerwy, a więc trenujemy 3 razy w tygodniu. Wykonujemy go w schemacie ABA. Ok, i więc teraz sobie omówimy ćwiczenia. Teraz tak, musimy sobie wykonać coś na przednią taśmę. Będzie to jakaś forma przysiadu na dół ciała. Tutaj mamy Bulgarian Squat i wykrok w treningu B. Musimy również wykonać jakiś ruch wyprostu biodra. Oczywiście można było tutaj dać martwy ciąg, ale podejrzewam, że w warunkach domowych nie będzie to na tyle skuteczne, nie będziemy mieli tyle ciężaru, żeby dobrze przećwiczyć tylną taśmę, a więc daliśmy sobie tutaj jakąś wariację. Daliśmy sobie glute bridge na jednej nodze, a także uginanie podudzi z ręcznikiem. Czyli mamy formę Push, formę wyciskania na dół ciała, będzie to przysiad, a również formę pull, czyli przyciągania na dół ciała, czyli na tylną taśmę. Przednia taśma, tylna taśma na nogi. I przechodzimy sobie do góry ciała. Na górę ciała również musimy wykonać jakąś formę pracy push, która będzie na przednią taśmę. Przednią taśmę. I tutaj możemy sobie wykonać pompki męskie, jeżeli oczywiście jesteśmy w stanie, lub pompki damskie. Następnie przechodzimy do jakiejś formy pull, czyli na tylną taśmę góry ciała. Tutaj wpisałem helikoptery, ok, tak potocznie to ćwiczenie możemy nazwać, oraz T-rise. Jeżeli jesteśmy w stanie, możemy wykonać podciąganie zamiast tego. Ok, ale podejrzewam, że mało osób będzie w stanie to zrobić. I dajmy sobie jeszcze na koniec jakieś ćwiczenie, które będzie ćwiczyło nasz core. Tutaj dałem planka i hollow body. I teraz tak jak wykonujemy, tak jak widzicie, 4 serie. Planka i hollow body wykonujemy po 3 serie. Progresujemy, dodajemy po 2 powtórzenia na tydzień lub możemy dodać jakieś gumy oporowe albo możemy dać ciężarki, żeby to po prostu było cięższe i żebyśmy sobie progresowali, żeby ciągle dostymulowywać te mięśnie i żeby był progres, żebyśmy rośli i rozwijali się siłowo. Dopisaliśmy sobie tu jeszcze skalę RPE. I teraz tak, jest to skala 10-stopniowa. Jeżeli coś wykonujemy na RPE 8, oznacza to, że dane ćwiczenie ma 2 powtórzenia w zapasie. Czyli jeżeli możemy wykonać 12 powtórzeń, wykonujemy 10 powtórzeń, tak żeby nie było to do upadku mięśniowego, czyli takiego stanu, kiedy nie jesteśmy w stanie już wykonać żadnego powtórzenia. Czyli zostawiamy sobie te 2 powtórzenia w zapasie i proponuję, żeby nie robić też większego zapasu, ponieważ RPE 8 myślę będzie idealne, żeby przestymulować nasze mięśnie do tego, żeby one rosły i żeby nasz wygląd i sylwetka się poprawiały. Ponieważ zapisałem tutaj pewien zakres od 10 do 12, możemy oczywiście te powtórzenia sobie zwiększyć, tak żeby trafić w naszą skalę RPE. Czyli jeżeli 10 to RPE, 10 powtórzeń to RPE 6, no to zwiększmy sobie na 12 i będziemy mieli już RPE 8. Jest to oczywiście skala subiektywna, czyli to my oceniamy, powiedzmy na chłopski rozum, ile dana seria wyniosła nas w tej skali.
Ok. Również mamy tutaj trening mobility. Już trening mobility, przesuniemy sobie trochę. A więc tak, mobility proponuję wykonywać raz dziennie, niekoniecznie musi być to po treningu, albo co drugi dzień. Co da nam mobility? Mobility pogłębi nasze zakresy ruchomości. Często jest taka sytuacja, że po pracy jesteśmy poprzykurczeni, wykonujemy tylko w jakiejś płaszczyźnie ruch i resztę płaszczyzny w ciągu dnia zaniedbujemy. Dlatego ważny będzie ten trening, żeby nasze zakresy ruchomości utrzymać. Będziemy lepiej się czuć we własnej skórze. Będziemy czuli, że nie jesteśmy tacy poprzykurczani i przede wszystkim profilaktyka przed kontuzjami. Wszystkie poszczególne ćwiczenia, które tutaj mamy w tym linku, będziemy sobie omawiać. Będzie leciał filmik i będziemy sobie je po kolei omawiać, tak jak są tutaj wypisane, a więc zaczynamy. A więc na początku wykonujemy obszerne wymachy w biodrach, tak aby dojść do skrajnych zakresów ruchomości. Wyprost na wałku. Podkładamy wałek pod odcinek piersiowy poniżej łopatek, a także w odcinku lędźwiowym i wykonujemy do kilkudziesięciu powtórzeń. Rotacja w wykroku. Schodzimy jak najniżej łokciem, aby rozciągnąć przywodziciele, a następnie wychodzimy do góry, aby nadać dużo rotacji dla naszego tułowia. Wyprost z pozycji kraba, wychodzimy jak najwyżej, aby rozciągnąć naszą klatkę piersiową, a także nadać wyprost naszym biodrom i spiąć pośladki. Przysiad tył przód, schodząc ku dołowi bardzo mocno pchamy kolanami na zewnątrz, aby otworzyć nasze biodra, jednocześnie wspomagamy się naszymi rękoma. Następnie wychodzimy ku górze i prostujemy nasze kolana tak, aby rozciągnąć tył, tylną taśmę. Będąc na dole próbujemy się jak najbardziej wyprostować, kierując biodra ku przodowi. Mobilizacja dla klatki piersiowej. Będąc na środku ruchu próbujemy jak najmocniej spiąć łopatki, tak aby łokcie mogły jak najwyżej wyjść w kierunku sufitu. Jednocześnie wpychamy czoło do podłogi. Bulgarian squat, czyli przysiad bułgarski. Wychodzimy na długość jednego kroku do przodu, a następnie próbujemy ustabilizować naszą miednicę. Próbujemy wykonać ruch miednicy tak, aby pępek zbliżył się do naszych żeber, do naszego mostka. I schodzimy do dołu.
Glute bridge na jednej nodze. Podnosimy jedną nogę do góry i wykonujemy taki sam ruch miednicy jak przy przysiadzie bułgarskim. Wychodząc do góry bardzo mocno wpychamy biodra w kierunku sufitu. Jednocześnie wspomagamy się rękoma, wciskając je mocno w podłoże. Pompki męskie lub damskie. Ustawiamy nasze łopatki neutralnie, a następnie pilnujemy, aby nasz tułów nie zapadał się, aby był w jednej linii, w jednej linii, w jednej płaszczyźnie. Schodzimy jak najniżej możemy. Helikoptery. Próbujemy jak najmocniej spiąć nasze łopatki w kierunku do kręgosłupa tak, aby się ze sobą złączyły i wykonujemy ruch okrężny ramion. Plank. Wykonujemy ruch miednicy, kierujemy nasz pępek w kierunku mostka, a także bardzo mocno spinamy łopatki oraz nasz brzuch. Próbujemy zachować liniowość naszego tułowia tak, aby się nie zapadał. Wykroki. Wychodząc ku przodowi, próbujemy pchać wykroczną nogę na zewnątrz oraz pilnujemy, żeby nasz tułów się nie zapadał, czyli żebyśmy byli jak najbardziej pionowo. Uginanie hamstringów z ręcznikiem. Próbujemy jak najbardziej wyjść biodrami ku górze, gdy podciągamy nogi pod siebie. Tutaj do wykonania będzie nam potrzebna jakaś śliska powierzchnia, no i ręcznik. T-rise w pozycji stojącej spinamy bardzo mocno łopatki w kierunku do kręgosłupa i wychodzimy rękoma ku górze w pozycji V. Pozycja hollow body. Próbujemy ustabilizować nasz brzuch poprzez ruch miednicy, pępek w kierunku do mostka. Pilnujemy przez jakiś określony czas, tak aby nasze ręce i nogi nie opadły. Po czym kończymy serię. Bardzo fajne ćwiczenie, aby rozciągnąć nasze mięśnie czworogłowe oraz mięśnie biodrowo-lędźwiowe, a także nadać naszemu tułowiowi rotację. Próbujemy, wychodząc do tyłu, doprostować nasz łokieć tak, aby bardzo mocno rozciągnąć naszą taśmę boczną. I znowu wyprost na wałku. Bardzo fajne ćwiczenie odgarbiające, jeżeli bardzo dużo siedzimy w ciągu dnia.
Tutaj bardzo fajne ćwiczenie również na mięśnie czworogłowe, żeby je rozciągnąć. Odginamy się do tyłu. Ja akurat podkładam sobie wałek, ponieważ położenie się bez tego wałka jest dla mnie zbyt hardkorowe. Jeżeli dla Was również takie jest, możecie się położyć na przykład na jakiejś kanapie, odginając się do tyłu. Proste zwisanie ku dołowi, aby rozciągnąć naszą tylną taśmę, czyli z tyłu nasze nogi oraz plecy. Możemy na dole przytrzymać się na końcu zakresu ruchu, a także trochę się poruszać, trochę porotować. I znowu rozciąganie przywodzicieli w wykroku, a także fajne ćwiczenie, aby nadać troszkę rotacji dla naszego tułowia. Rozciąganie pośladków. Jeżeli ta pozycja jest dla waszego biodra lub kolana zbyt bardzo hardkorowa, możecie tą nogę, która jest z przodu, bardziej zgiąć sobie w kolanie. I znowu mobilizacja naszej klatki piersiowej. Dokonywanie tutaj w tym ćwiczeniu rotacji zewnętrznej oraz wewnętrznej naprzemiennie. Mega ćwiczenie, aby nadać naszym kończynom górnym wyprost, a także zbudować wyprost w odcinku piersiowym. Bardzo fajne ćwiczenie, aby pogłębić naszą rotację zewnętrzną w stawach ramiennych, a także rozciągnąć nasze mięśnie najszersze grzbietu oraz inne rotatory wewnętrzne. Rozciąganie naszych przedramion, nadgarstków, czyli rozciągamy nasze prostowniki oraz zginacze palców nadgarstków. Rotacja przód, tak to sobie zapisaliśmy w naszym planie. Bardzo fajne ćwiczenie, aby nadać trochę rotacji dla naszego tułowia, a także otworzyć naszą klatkę piersiową. Rotacja tyłu. Nie dość, że dajemy wyprost dla naszego biodra, to także poprawiamy rotację naszego tułowia.
Zapraszam do subskrybowania kanału oraz jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam również do komentowania oraz kontaktu. Pozdrawiam.